Izabelka, co się dzieje?
Nienawidzę zakupów świątecznych, ale
Ale powiedz mi, gdzie jest lista, co mamy kupić?
nie mam.
Matko jedyna. Nienawidzę też, nienawidzę też.
Druga strona. Patrz, takie gwiazdeczki ładne.
Co, zwątpiłaś? Nie chcesz jednak?
Mm.
A może ta, może bielizna?
Mm, coś mi przyszło, nie?
Czy to będzie prezent wtedy dla mnie, czy dla ciebie?
No.
Mm. Ale do czego to służy? To co to jest? To jest dziurawe.
No to jest, tak, ale to są te topiki.
A to ma dziurę. Ale jesteś niezdecydowana.
Go, gorzej będzie z dziećmi. Te kolczyki.
No, ładna, ładna, fajna. Kolczyki ile? O, matko.
Może rolki nowe.
Masz rolki.
Stare już są. Kask.
Kask? A do czego ci kask?
Patrz, jaki ładny kask. Na rower.
Żeby... A teraz jest zima, teraz na rowerze się nie jeździ.
Dobry czas, żeby kupić rower, bo są tańsze.
Serio? Serio? To jest elektry... Nie. Co?
Ten kogoś z obsługi.
Ale czekaj, Iza, przecież to jak go weźmiesz?
Mają różne klucze. Oni rozkręcą, a skręcimy tam.
A... Ale widzisz, że pani chyba nie ma czasu. Nie sprzedadzą nam, bo nie ma kolegi, który może nam sprzedać. Jeszcze klecha kogoś poznała. Czy ktoś nam sprzeda? Nic?
Dzisiaj nie.
Nie chcą pieniędzy?
Dzisiaj nie.
Podejście numer dwa.
Nie chcemy jeszcze butów?
Idziemy zjeść.
Takie... Teraz robimy masę.
Chyba ty robisz masę. Ja mam masę, ja mam masę problemów z masą. Dawaj na koło.
<laughs> Ja byłam szybciej, mam szybszy rower.
A ja mam większe kółka. Ale przecież wszystko jest okej.
Tylko odejdź. Staj.
Dobra, ale jeden jest. A to też na jaja by było spoko to wcięcie, żeby kochane z nie.
Jaja? A, da mi dama. A!
Ej! Bądź silna. Udało się. Dwa dni, dwa rowery. Tak? Bo wiesz, o co chodzi. Dwa dni, dwa rowery.
Tak.
Trzy dni, bo jakbyśmy trzy rowery.
Nie, no.